Cześć, witam Was bardzo serdecznie 18 maja 2023 roku i zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Zaczniemy standardowo od Bitcoina i Ethereum, później kilka kryptowalut, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Zobaczymy sobie indeks DAX, dodatkowo zerkniemy, jak wygląda indeks Dow Jones, na którym mam aktualnie otwartą pozycję. Chociaż po cichu Wam powiem, że na DAXie też już mam otwartą pozycję. Zobaczymy sobie oczywiście order booki od Maximusa, wskaźniki ProCharts, więc zaczynamy bez zbędnego przeciągania. Narzućmy sobie na Bitcoina nasze wskaźniki. I co ciekawe, ja już to pisałem na Discordzie, w momencie jak byliśmy tutaj pod 26 700, że cały czas tutaj aktualnie nie czekam jeszcze na teraz na zjazd, ponieważ dla mnie wyznacznikiem był ten dołek z niedzieli i tutaj za słabo go po prostu przebiliśmy. Tutaj gdybyśmy dostali mocniejszy zjazd w dół, można by tutaj próbować jakiś retest wyhaczyć tutaj z tego układu, no ale wróciliśmy bardzo szybko do góry. Warto pamiętać, że tutaj po pierwsze mamy ten poziom 26 700, po drugie tutaj mamy linię FIBO, która znajduje się na 26 630, więc praktycznie dostaliśmy tutaj zatrzymanie w tej strefie między tymi dwoma liniami. I ja tutaj na Discordzie pisałem, że bardziej tutaj liczę na powrót i ten powrót faktycznie się odbył. No i znajdujemy się aktualnie w tej konsolidacji na 27 300. Tak w tej okolicy cały czas się poruszamy. Pamiętajcie, że jutro mamy piątek, a w piątek, jak już pokazywałem Wam ostatnio na Twitterze, mamy o godzinie 17 przemówienie pana Powella, prezesa Fed, o godzinie 17 w Stanach, więc tutaj może być dosyć ciekawie i może trochę nam bujnąć wykresem, więc warto być świadomym, że jutro coś takiego się może po prostu wydarzyć. Nawet tutaj mamy na TradingView ikonkę, flagę Stanów, więc Kto nie pamięta, może sobie tutaj zawsze na to zerknąć, więc liczę, że do jutrzejszego dnia raczej będziemy tutaj w okolicy między 27 a 27 500 tutaj w tych okolicach. No ale warto się przygotować na dzień jutrzejszy, bo jeżeli będzie faktycznie mocno bujać, to może nam otworzyć jakąś fajną pozycję, więc warto się do tego przygotować. Teraz zerknijmy sobie na order booki, które wyglądają w miarę tutaj naturalnie. Oczywiście na 27 tysięcy mamy tutaj większą ścianę i tutaj na 26 700, czyli ten poziom, o którym ja ostatnio tutaj dużo mówię, ten, który Wam pokazywałem przed chwilą, gdzie cena faktycznie się zatrzymała. No i tutaj pod to ustawiane są zlecenia. Po stronie sprzedażowej na 27 760 mamy trochę większą ścianę, ale tutaj jest w miarę ta strona sprzedażowa równomiernie ułożona. Zobaczmy teraz sobie wykresy ProCharts, które nam od razu pokazują wzrost rezerw bitcoinów na giełdach i że traderzy przerzucają się pomału tutaj na shorty, chociaż od samego rana bardziej tutaj byli skłonni na longi. Co ciekawe, wskaźnik CBR również nam pokazuje, że jest w miarę równo rozłożona tutaj walka między indywidualnymi kupującymi a instytucjami. Więc tutaj warto też patrzeć na ten wskaźnik, bo w momencie, kiedy ulica się wystraszy, no to instytucje tutaj zaczną dosyć mocno przodować i może być faktycznie dosyć ciekawie. Ja czekam na jakiś tutaj bardziej mocniejszy odchył od normalności, więc myślę, że może tak się wydarzyć w ciągu tutaj najbliższych dni. I jestem bardzo ciekawy, co wydarzy się właśnie jutro podczas przemówienia pana Powella. No i co ciekawego może wydarzyć się przez weekend. Na sobotę za bardzo bym się nie nastawiał, ale tutaj niedziela, myślę, że w niedzielę może być dosyć ciekawie. Wracamy sobie do naszych wykresów. Zobaczmy sobie od razu Ethereum, bo Ethereum bardzo podobnie nam tutaj idzie do Bitcoina, ale jak widzimy tutaj znajdujemy się aktualnie poniżej tej czerwonej linii, która tutaj również bardzo fajnie nam tutaj cena na niej reagowała. No i może być dosyć fajnie, kiedy tu spotkamy się z tą linią FIBO. Myślę, że to dopiero w sobotę się wydarzy, ale to może nam tutaj ściągać trochę cenę bardziej w dół. Zobaczmy sobie teraz BNB, do którego dosyć dawno nie zaglądaliśmy, a BNB tutaj przebiło i znalazło się powyżej tego wsparcia na 312 dolarów 70 centów i widzimy, że tutaj dosyć mocno ta strefa wybrania ewentualne spadki, ale tutaj myślę, że do końca tego momentu, aż będzie tutaj pan Powell przemawiał, to myślę, że będziemy cały czas tutaj bokiem. Bokiem sobie pójdziemy między 310 a około 315, może 316 dolarów. Fajnie by było, gdybyśmy zaliczyli podbitkę tutaj do okolic 320 dolarów i stąd jakiś mocniejszy zjazd w dół. No ale tutaj może dopiero w dniu jutrzejszym się to wydarzyć podczas właśnie tego przemówienia, jak nam trochę bujnie wykresami. Lecimy dalej. Teraz coin ANKR, który tutaj fajnie też wygląda pod kątem technicznym. Aktualnie dostajemy tutaj delikatny spadek, ale za chwilę powinniśmy spotkać się właśnie z tą czerwoną linią, gdzie tutaj dwukrotnie cena nam fajnie tutaj odbiła. No i tutaj myślę, że dopiero przekonamy się, czy faktycznie ta linia dalej tutaj będzie nam obowiązywać, więc ja tutaj osobiście aktualnie nie będę stawiał żadnych pozycji, tylko będę obserwował, czy faktycznie ta linia tutaj będzie działać. Jeżeli zadziała nam w tym miejscu, no to w późniejszym czasie będę próbował rozgrywać jakąkolwiek na tym pozycję. Lecimy dalej. Warto zerknąć sobie na AXS, który wczoraj dostał bardzo mocny strzał, o którym wczoraj właśnie mówiliśmy w nagraniu. Tak jak mówiłem wczoraj, cena tutaj bardzo fajnie technicznie zareagowała i spadliśmy w dół. Co ciekawe, cena zatrzymała się dokładnie na tych 7 dolarach i 14 centach. Dostaliśmy odbicie na 7,55 i kolejny zjazd tutaj do tej strefy i zatrzymanie chwilowe mamy właśnie na 7 dolarów i 14 centów.
Jestem bardzo ciekawy, czy tutaj po raz kolejny cena nam zareaguje. Jeżeli faktycznie nam zareaguje, no to widocznie będzie to dosyć fajna strefa do skalpowania, dlatego tutaj warto poczekać i jeszcze się wstrzymać. W momencie, kiedy byśmy tutaj przebili tą strefę, no to to byłaby rzecz naturalna, żebyśmy spadli tutaj spokojnie do okolic 6,60, więc lepiej tutaj, jeżeli ktoś ma taką ochotę i wbijać w jakiegoś longa właśnie z tej strefy, to tylko i wyłącznie na odpowiednim zabezpieczeniu i na jakiejś mniejszej dźwigni. Ale pamiętajcie, nic co mówię nie jest dla Was poradą, dlatego pamiętajcie, to Wy decydujecie o swoich pieniądzach. Teraz kolejny coin, bardzo dobrze Wam znany. Bardzo często kiedyś do niego zaglądaliśmy, czyli Bitcoin Cash. Ostatnio dosyć rzadziej, bo tam za dużo się tutaj nie działo, ale w dniu dzisiejszym zauważyłem, że bardzo fajnie cena nam tutaj reaguje dokładnie na tej linii. I aktualnie też zbliżamy się po raz kolejny do tej czerwonej linii. No i tutaj warto też uważać. Dużo wskazuje na to, że możemy dostać podbitkę do góry, jednak widzimy, że znajdujemy się tutaj w tym klinie, gdzie pomału ten klin się kończy. No i tutaj na pewno na 120 dolarów będzie bardzo mocny opór, więc tu jeżeli nam przebije czy dół, czy górę, no to to określi już wtedy nasz kierunek. Jeżeli przebije nam mocno te 120 dolarów, no to wtedy cena już tutaj będzie się utrzymywała powyżej tej żółtej linii. A jeżeli faktycznie ta czerwona linia dosyć mocno tutaj będzie działać, no to ona będzie nam podbijać dodatkowo cenę, co może tutaj przynieść bardzo fajny efekt właśnie na tym coinie. Teraz kolejny coin, który też dawno nie był u nas omawiany, czyli MASK. Już go Wam pokazuję. Dzisiaj po raz kolejny leci sobie do góry. Ja tutaj powiem Wam, że aż się dziwię, że tak fajnie może technicznie zachowywać się MASK i powiem Wam, że nie będę tutaj na razie podejmował żadnych tutaj kroków. Będę czekał do okolic tutaj 5 dolarów i 40 centów. To jest aktualnie najmocniejszy opór po drodze i tutaj jestem ciekawy, jak MASK zareaguje. Więc dopiero Jeszcze nam brakuje praktycznie 80 kilku centów, więc jeżeli tutaj dobijemy, to na pewno może być dosyć ciekawie, więc short z tego miejsca to byłaby fajna opcja, więc tu na pewno będę próbował ugrać coś dla siebie. No i teraz zerknijmy sobie tylko do indeksów. Może zerknijmy sobie tylko na Dow Jones, który nam tutaj zareagował w dniu wczorajszym bardzo fajnie na tą strefę i poleciliśmy aż tutaj praktycznie o 450 dolarów do góry. Teraz delikatna zawrotka, ale dalej mamy tutaj zieloną świecę, więc możliwe, że za chwilę, czy nawet w dniu dzisiejszym spokojnie wbijemy tutaj do tej strefy, ale bardziej mnie dzisiaj interesuje DAX. DAX tutaj zrobił niespodziankę. Ja tutaj go nie obserwowałem i dopiero dzisiaj zauważyłem, że otworzył nam się dosyć fajnie i doleciał prawie do tych 16 283 euro. Zareagował dużo szybciej, dosyć mocno na czerwono leci. Ja już tutaj wbijałem z marszu właśnie w niego na shorta, więc ja aktualnie już tutaj w shorcie siedzę. Co prawda tutaj patronom też napisałem o tej no, krótko wymyślonej tutaj strategii, no po prostu licząc, że faktycznie DAX może tutaj wejść w dużo większe spadki, gdzie możemy zaliczyć nawet spadek do 15 tysięcy, nie chciałbym być poza rynkiem, dlatego wbiłem tutaj z marszu, założyłem już stop lossa kroczącego, który jest dostępny na giełdzie BingX, gdzie Was oczywiście zapraszam. Więc ja tutaj na stop lossie kroczącym będę spróbował coś dla siebie ugrać. W najgorszym wypadku przy zawrotce, jeżeli będzie chciał iść do góry, no to stop loss zamknie mi pozycję, więc stratny nie będę. Ale też z drugiej strony bardzo bym chciał, żeby cena jeszcze podbiła nam tutaj właśnie do tych 16 280, bo z tego miejsca wtedy bym otworzył dużo większego shorta właśnie na DAXie. No i to by była już taka pozycja, na którą ja już dosyć długo czekałem. No i tutaj po prostu ten strzał dzisiaj po prostu mnie zaskoczył, dlatego tak właśnie postąpiłem, a nie chciałbym po prostu, gdyby teraz już dostał zjazd w dół, żeby być tutaj poza rynkiem. Po prostu to by było dla mnie coś jak pozycja ostatnia na Litecoinie, gdzie 10 centów zadecydowało, że bardzo fajny long, który byłby naprawdę dosyć fajnym wynikiem Po prostu ja nie brałem w nim udziału. Więc sytuacja wygląda dosyć ciekawie. Co prawda może być <laughs> dosyć niebezpiecznie w dniu jutrzejszym, jeżeli faktycznie przez weekend będziemy trzymać tą pozycję, bo po weekendzie może się tutaj sporo wydarzyć, więc tu myślę, że warto też odpowiednio zabezpieczyć takie pozycje. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro przy piątku. W sobotę oczywiście portfel 100 razy 100, więc myślę, że będzie dosyć ciekawie. Znowu uśrednimy cenę niektórych coinów, więc już Was zapraszam na to nagranie, a Wam przyjemnego czwartku życzę i do usłyszenia. Hej!